Cześć! Ze swojego gabinetu witam Was nie kto inny jak prokurator absurdów w Waszej ulubionej serii, w której ja gotuję przepisy od five Minutes Craft, a testuję je pani Krysia. Gotowi? Łapka w górę i lecimy! Na rozgrzaną patelnię wylewamy jajko, czekamy aż się zetnie, posypujemy chyba czarnuszką, przerzucamy, kładziemy parówkę, dodajemy keczupu i zawijamy. Nasz jajcowy hot dog powinien być gotowy. Czy będzie smaczny? Sprawdźmy. Ostatnio pokochaliście nielegalne walki jajek, także dziś gala numer dwa, w której zmierzy się Jaś Kapela oraz Ziemowit Kossakowski. Gotowi? Przywitajcie się! Hu, padły mocne słowa, także uwaga, fight! O, Jaś Kapela obity, ale wygrywa ten pojedynek. Cóż za niespodziewany obrót akcji, ale wykrwawia się, wykrwawia się i tu Jaś Kapela niestety, niestety zwycięzca pojedynku również przegrywa. Jest już rozgrzana patelnia oraz szczątki naszych zawodników. Zróbmy tak jak oni. Wylewamy. Skorupka, fuck. Nic nie było. Nic nie było. Teraz poczekamy, aż się zetnie. Posypiemy czarnuszką, jak maestro. Obrócone. Teraz parówka i keczuk. A zawijamy naszego jajodoga i gotowe. Pani Krysiu, przygotowałem dla pani pyszne danie.
Czuję czarnuszkę. Hmm. Kocham zapach czarnuszki. Jest przewspaniały. A to jest parówka w omlecie? <laughs> Co? To jest całkiem niezłe. To jest naprawdę niezłe. Ta czarnuszka mi tutaj robi robota. Mm.
Do paczki chipsów wbijamy jajko, dodajemy ser, szynkę, ogórka, paprykę, przyprawiamy, mieszamy to ze sobą i wsadzamy do gotującej się wody. Wyjść ma nam takie przepysznie wyglądające danie. Sprawdźmy, jak zasmakuje pani Krysi. Mamy już chipsy, dokładnie te same co oni, czyli crunch chipsy solone.
Sprawdzić, czy chipsy nie są zatrute. Chyba nie są. To jest dobrze. Hmm? Wbijamy jajko, ser żółty, papryka, szyneczka i na koniec ogórek. Przyprawiamy odrobiną pieprzu i mieszamy. Mamy już nasz garnek i wsadzamy nasze chipsy do wody. Restauracje świata. Krótki przerywnik naukowy. Ja wcześniej oczywiście sprawdziłem. Ta paczka wykonana jest z plastiku P P zero pięć, czyli w teorii bezpiecznego na obróbkę termiczną, e, wodę, mikrofale. Natomiast robimy to tylko na potrzeby tego programu. Normalnie w życiu nie ugotowałbym niczego w plastiku, także nie polecam i wy też nie róbcie. No nie gotujcie w takich plastikach, nie podgrzewajcie, bo mimo wszystko może to być naprawdę niedobre dla naszego zdrowia. Pani Krysiu, przygotowałem dla pani pyszne danie.
<laughs> Fuj! Ale to jest ohydne!
Z ciasta francuskiego wycinamy kółeczka, ustawiamy na kieliszku tak, aby stworzyć takiego kwiatuszka, wypełniamy go serkiem wiejskim i polewamy żółtkiem. Wsadzamy do piekarnika, a na koniec okruszamy cukrem pudrem. Czy będzie to smaczne? Sprawdźmy. Ciasto francuskie, kieliszek i wycinamy. pięć i sześć. Chyba starczy, nie? Teraz układamy. O nie, tak ładnie wygląda. Ech. Zaraz poprawimy. I, i... Jeszcze raz. Nie. Teraz uwaga, chwila prawdy. Kamera numer jeden padła, ale się udało. Udało się. Mamy kwiatka. Teraz serek wiejski. Ach, nakładamy do środka. Oddzielimy żółtko, białko.
Dobra, zrobimy jak szef kuchni, przez palce. Ha, widzicie? Udało się i dzięki temu, że mamy to zrobione w rękach, to możemy teraz po prostu je tutaj o wycisnąć. Takiego triku nie widzieliście, co? Właśnie go wymyśliłem. Gotowe. Do piekarnika. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Oho, cóż to może być? No dobra, próbujmy. Wygląda bardzo przyjaźnie. Hmm. To jest bardzo smaczne. Nie spodziewałam się, ale naprawdę super.
A teraz coś bardzo prostego. Łączymy miód z syropem, mieszamy i wsadzamy do zamrażarki. Po jakimś czasie wyjść ma nam taki miodny żelek. Czy to się uda i czy będzie smaczne? Sprawdźmy. Jako że tutaj w grę wchodzi mrożenie, połączmy się może z prokuratorem z przeszłości, żeby mieć to już na teraz. Halo, halo, panie prokuratorze z przeszłości? Halo? Tak, witam serdecznie, panie prokuratorze z przeszłości. O, super, wyglądasz znakomicie jak zawsze. Dziękuję bardzo, e, ty również. E, super, e, czy masz już przygotowane składniki? Miód, syrop?
Tak, oczywiście.
Oczywiście, mam już przygotowane składniki. E, to super, mógłbyś je teraz e, połączyć? Dobrze, tak właśnie e, zrobimy. Otwieram w takim razie e, miód, e, otwieram syrop, nalewam jedno do drugiego. Zakręcam i wsadzam do e, zamrażarki. E, powinieneś już mieć to e, gotowe, także e, sprawdź w zamrażarce, e, czy wszystko jest w porządku. E, I daj pani Krysi. Super, super, bardzo ci dziękuję.
No, do zobaczenia.
Już sprawdzam. Do zobaczenia. Cześć. A numer wtotka. O, jest, zrobił. Nie kłamał, jednak warto mieć ludzi, na których można polegać. Pani Krysiu, przygotowałem pani coś pysznego.
Co ja mam z tym zrobić? Co ja mam z tym zrobić? A! Ale to się wyleje! <laughs> Jak ja to mam? To jak zrobię tak, tak, o, to, o, widzicie, o. O, a to jest takie bardziej twarde. O, trochę jest żelka. Taki dziwny. A, zimny to jest. Ja nie wiem, kikutek.
Tak, tak weź, szybko.
Gorzej za miód. No tak, to, to jest fajne. <laughs> Zwłaszcza jak ktoś bardzo lubi słodkie. To jest bardzo śmieszne. Mm, słodki miodek, zimny miodek. Można go gryźć. To jest śmieszne. <laughs> Fajne.
Do wkrętarki montujemy łyżeczkę, nabieramy nią kakao i od razu możemy mieszać. No prościej się chyba kakao zrobić nie da. Jak ja wcześniej mogłem na to nie wpaść. Próbujemy. Mamy wkrętarkę i łyżeczkę, montujemy. Ustawiamy wkrętarkę na najniższe obroty. Gorące mleko i czekolada. Wsadzamy łyżkę. Nie da się nabrać. Ok, mamy? A. I gotowe. I to już wszystko, co miałem dla Was na dzisiaj przygotowane. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie proszę komentarz o treści jajo M M A. I może zostawcie nawet swoje propozycje, kto wystąpić ma na trzeciej gali jajo M M A. Hmm? A tymczasem do zobaczenia. Cześć.